Witam was moi poddani, jam jest Alpaka Albert, byt idealny i witam was w kolejnym materiale ze Skyblocka. Słuchajcie, troszeczkę mnie nie było, chciałem nagrywać jakiś update, robić coś takiego, nawet nie wiem, o co chodziło. No ale w każdym razie już jestem, tutaj będę zaraz rozwijał wyspę. No i zobaczmy, co tutaj jakieś... Jakieś głupoty. O, tu... O, pa, jak wypracował ładnie. Dobrze, dobrze. O, dostałem automatyczną przepalarkę. O proszę, jakie tutaj... A co to za ciemny blok jest? A, to jest cień, dobra. Myślałem, że coś, coś innego. Dobra, jak tam ziomutek u ciebie z tym? Brakuje jeszcze stu dwudziestu ośmiu. Dobra, jeszcze dwa staki musisz to kopać i wtedy możemy porozmawiać. O, awansie dla ciebie. No a teraz y, potrzebuję, słuchajcie, tutaj... Czegoś potrzebuję, tylko właśnie nie wiem jeszcze co, ale coś potrzebuję. Potrzebowałbym w sumie popatrzeć, co tutaj jest ogólnie, bo jeszcze nie wiem, co tu jest. O, to jakieś talizmany są. I w sumie... A wiecie co, ja bym sobie zbroję zrobił. Tylko żeby sobie zrobić zbroję, to ja potrzebuję dorwać sobie jakieś żelazo. Czy coś. Potrzebuję dorwać żelazo. Co tu jest? O, tu jest... Co tu jest? Halo? Tu nic nie ma. Da się jeszcze porozglądywać troszkę. Popatrzeć. O, tu mi wygląda na węgiel. Trochę mogę tu wykopać sobie węgla w kopalni? Dlaczego ja się mam tym zajmować? Przepraszam bardzo, nie rozumiem. No dobra, niech będzie, że ja już sobie. Że ja już się tym zajmę. Na razie ja się tym zajmę. A potem to będę podsyłał jakiegoś tu minionka swojego, który będzie za mnie kopał, bo to ja nie wyobrażam sobie, żebym ja tutaj coś takiego miał robić. O, widzę, że mam tam dziesięć węgla do wykopania dla jakiegoś plepsu. Dobrze, zrobię to, proszę bardzo. Wykopałem dziesięć węgla i co dalej? Idziemy, zobaczymy. Wow. Ale biedny serwer. O. Coś...
Coś można zarabiać? To fajnie, fajnie. A tu co? A tu można runy wrzucać, to nie, to nie chcę. No i co więcej, ja muszę jakoś tutaj... O, a to co to? Ja to chcę. Nie mogę tego? Nie mogę, dobra. Tu jest jakiś questior kolejny. Dobra, muszę zdobyć trochę zboża, dziesięć zboża. Chyba mam. Nawet jedenaście mam, proszę bardzo. O, dostałem expa. Farming level na pierwszym poziomie. To zaraz chyba będę miał. O, mam. I mam dostęp do obory. Gdzie tu obora? Ty, no nie wiem gdzie to jest. Może tam gdzieś. O, to chyba tutaj, no. O, ale mnie przeniosło! Patrz! O matko bosko, jakie tutaj... Jakie tutaj są te... Zefy. O, muszę zrobić sobie <clears throat> minionka. Który tutaj, sorry, miałem kładzka jakiegoś tam. Muszę zrobić sobie minionka, który będzie mi tutaj robił wszystko. Jak ja to mam zrobić? Przepraszam bardzo. Jak tu się minionka tworzy? Czekajcie, może ja zobaczę jakąś tutaj recepturę. To nie, może farming tu. O. No to ja bym chciał na pierwszego. Aha! Teraz muszę zbierać zboża i potem w crafting razem z drewnianą tą i, i będę... A ja nie mam drewnianej. Kurcacki. Znaczy muszę nazbierać, ale no nie będę miał. Bo ja potrzebuję sto osiemdziesiąt, to to sporo jest. Ale se farminga powbijam za to.
No dobra, wystarczająco mam. Teraz tylko żebym jakieś drewno dorwał. Nie mogę tego rozwalić. Kurcacki. A tu nie ma drewna nigdzie. Może z tego bym ukradł trochę. O! Chyba coś zepsułem, bo kurczę... No nie wiem, nie wiem, ciężkie te skyblocki powiem. Ciężko tutaj się robi te własne, własne królestwo. Ja myślałem, że to jakieś łatwiejsze będzie, a to jakieś takie ciężkie. Proszę mnie tam przetransportować. Ja teraz pójdę sobie na kopię trochę drewna. O, to chyba drewno, które mogę ściągnąć. Ty nie mogę. Nie, nie mogę. Kurczę. O, to tam do, do kopalni złota chce mnie wysłać. No ale w sumie teraz to normalnie, ja nie wiem, jak to się robi. Bo chciałbym, słuchajcie, zrobić sobie już zbroję, żeby pójść i ponawalać się trochę z potworami jakimiś. A nie mam pojęcia jest jak to zrobić. No dobra, najpierw pójdę tutaj w tę stronę. Wezmę sobie trochę drewna, porozcinam. Zajmiecie jakieś tam drewienko. Bo ja mam deficyt drewna na chwilę obecną. O, dostałem jakąś dostęp dalej i pieniądze jakieś dostałem. Podoba mi się to. No dobra, no to w takim razie idę sobie minionka ogarnąć. Nie wiem, czy, czy ja to na wyspie mam zrobić, czy co? No spróbuję na wyspie skraftować jakiegoś. Może uda mi się tutaj właśnie coś zrobić. Może się będą pojawiały jakieś wyspy przy okazji właśnie. Ciach. Proszę bardzo. Jest. O! To teraz co ja mam z nim zrobić? Aha, ja go mogę sobie po prostu... To to mogę już ściąć wszystko. Czyli go stawiam powiedzmy... Co, to, to nie? Ja cię podniosę. Czekaj, co to? O nie! O nie! Proszę wyjść z tej wyspy. To jest naruszenie prywatności. Ale wziął mnie. A tu? No o co ci chodzi, ziomuś?
Aha, dobrze, bo ja już wiem chyba, o co mu chodzi. Zabieram cię w takim razie. Tutaj by potrzebował pod was... Aha, tutaj to by musiał ściąć. Oj, teraz mu pasuje, widzicie? Rozumiem to. O, tam jest szkielet. Pójdę na tego szkieleta, zobaczymy, czy mi się uda go rozwalić. Ja muszę, słuchajcie, bronić swojego terenu. Proszę mnie nie strzelać, bo jak ja ciebie strzelę, gościu. O nie, on tu idzie. On tu idzie do mnie. A, odbiłem się! A. I myk uwalony, proszę bardzo, dostałem kość. Bo jestem gość. I cyk, drzewko się zrobiło. O, ale fajnie, zobacz, to mi tutaj normalnie zaczyna. Zaczyna mi normalnie wszystko gitarować. O, tutaj kolejny widzę kolega. To to za najazdy na wyspę, ja się pytam. Ja się nie godziłem na nic takiego. O. I cyk uwalony na łeb. Proszę bardzo. Dobra, ja sobie zrobię tutaj większą dróżkę na razie. Ale te minionki to muszą mi tutaj pracować, to, to trzeba jakoś, nie wiem, przyspieszyć te prasy, coś takiego, bo... Bo w sumie to to lipa. A dlaczego ja z tego ja nie mogę z tego korzystać? To nie. Ale ten będzie zbierał to zboże bardzo... Pas! Kolejny potwór! Ale te pająki... Ale to silne, to jest tyle pieniędzy straciłem. Co za kurwa dziad, no nie wierzę, idę pieniądze oddać do banku, bo mnie... Wszystko... dwieście pięćdziesiąt pieniędzy mi zabrał. To chyba tu bank jest, to idę do banku oddać pieniądze, ale mnie kurwa zabrał pająk. Tyle pieniędzy. Dawaj, wszystko mnie zdeponuj, żebym miał pieniądze. Kurczę, za bardzo jeszcze nie wiem, gdzie się tutaj kupuje jakiś zes, bo żelazo jest mi potrzebne. Ale może to dalej gdzieś będzie, coś. O, pieniądze! Nie, myślałem. Kurczę, ciężka ta gra, wiecie, ciężka. A gdzie tu się do złota idzie? Dalej się idzie w złoto?
Bo chyba im głębiej, tym, tym lepsze są rzeczy do wykopywania, tak? To jak to działa? Pójdę, zobaczę. O, znowu lecę. I co mamy tutaj? O, tu jest jakiś... O, i u ciebie, gościu, to ja bym zrobił zakupy. No i teraz będę wiedział, słuchajcie, co ja mam porobić. Dobra, w takim razie będę się uzbrajać. Idę po pieniądz. Idę również po kilof. Potrzebuję sto sześćdziesiąt na jego usługi. Bo potrzebuję tak, słuchajcie, potrzebuję zrobić sobie tą liściastą zbroję, bo chciałbym zobaczyć, jak ona wygląda. I jeszcze chciałbym w sumie, yy, chciałbym jeszcze w sumie sobie kupić yy, trochę żelaza, yy, za ten kilof, co tam przepala od razu. To ja bym, on byłby bardzo fajny i bardzo mi pomocny i bardzo bym go chciał. Poproszę cię, bankierze drogi, o to, żeby wziąć... Jak tu się pisze w tej grze, bo ja nie wiem, jak tu się pisze. Nie wiem, nie piszę mi sto sześćdziesiąt napisę. O, wysło. Nie pokazuje się w ogóle na tym, nigdzie. Bo naklikałem, naklikałem, potem pokasowałem i dlatego mi zaliczyło. Bo jakbym tak nie zrobił, to by mi nie wysło w ogóle. Dobra, idziemy, słuchajcie, na pierwsze konkretne zakupy. O, tam ładnie z tyłu, zobacz. Jak się, jak się urządzili, jak się ustawili. Idziemy w kopalnię. I słuchajcie, moi poddani, ja w takim razie zacznę kolejne tutaj y, różne rzeczy w kolejnym materiale na tym kanale. Pamiętajcie, żeby oglądać wszystkie reklamki, bo reklamki są spoko. Poproszę to co to jest. No to bym mógł sobie niby kupić, ale to tam palą wroty. O, tu jest jakiś ziomek, co złoto. O proszę. Jakieś dziadostwo ma. Ale tutaj widzę. To jest całkiem fajny miecyk. A tu co robi gościu? A on naprawia chyba. Dobra. To słuchajcie, w kolejnym materiale wejdę tutaj do tego, zobaczymy co mnie czeka. Trzeba zdobyć pierwsze pieniądze jakieś konkretne. Także dziękuję wam za oglądanie. I mam nadzieję, że materiał się podoba. Jak się nie podoba, to co się nie podoba? Macie podobać i tyle. Reklamki oglądamy i tyle. I robimy kolejne, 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 kolejne kwestiony tutaj. Także pozdrawiam was poddani, do zobaczyska.